Witam serdecznie na moim kanale. Dziś nadszedł w końcu obiecany dzień i obiecana sesja zdjęciowa w bieliźnie, w stroju kąpielowym. Za chwilę zobaczycie mnie nieco bardziej rozebraną, ale króciutki wstęp najpierw. Dlaczego w ogóle do czegoś takiego dochodzi? Ponieważ mnie samą to dziwi. Nie uważam, że jest to wręcz niestosowne naciskać na kobietę niemal 50-letnią, żeby pokazała swoje ciało. A niestety z takimi naciskami się spotkałam. Wielokrotnie naciskano mnie, żebym się pokazała w bieliźnie, żebym udowodniła, że jako weganka się nie sypię. Wielokrotnie byłam diagnozowana przez widzów na najróżniejsze przedziwne sposoby. Po pierwsze, diagnozowana była moja ułomności rzekome mojej sylwetki. Za chwilę zobaczycie, czy jest aż tak ułomna i czy aż tak bardzo odbiegam od wyglądu typowej 50-letniej Polki, która prowadzi siedzący tryb życia, która ma siedzącą pracę. Co więcej, jak wiecie, jestem po operacji kręgosłupa. 2 lata niewiele się ruszałam. Zmieniłam tryb życia, zmieniłam w ogóle charakter pracy na całkowicie siedzącą. I faktycznie był to okres bardzo niskiej aktywności. Naciskanie na kobietę z chorym kręgosłupem po operacji, która siedzi, leży niemal całymi dniami, na to, żeby pokazywała swoje ciało, przede wszystkim naciskanie kobietę dojrzałą na to, aby pokazała swoje ciało, moim zdaniem jest niestosowne. Dlatego stąd ten wstęp, chcę wyjaśnić, dlaczego się na to zdecydowałam. Po pierwsze, uważam, że nawet pomimo nie najlepszej kondycji, mimo wszystko moje ciało jest zaprzeczeniem wielu skrajnych głupot głaszanych na temat wegan. Również do mnie zwracano się ty szkielecie. Wielokrotnie byłam nazwana szkieletem. Widzicie w tej chwili nawet jeden z komentarzy, w którym mowa jest o tym, że jestem za chuda. Myślę, że jestem w stanie to zdementować. Myślę, że jestem w stanie zdementować też to, że w ogóle weganie już po roku czasu stają się połową samych siebie. W moim przypadku ja akurat przytyłam i to sporo. I myślę, że jak za chwilę pokażę swoje ciało, zobaczycie, że nie jestem wychudzona, nie mam zaników mięśni, tak jak to się też powszechnie twierdzi na temat weganizmu. Jedna z osób na szczycie nurtu antywegańskiego, czyli Sferycz, który zainspirował takich polskich youtuberów jak Magda z kanału Weganizm to śmierć. Dla niej Sferycz to jest guru, ona uważa, że to jest najlepszy Najmądrzejszy człowiek na świecie. Ten człowiek twierdzi, że kiedy próbował sam diety roślinnej, bo weganinem oczywiście nigdy w życiu nie był, twierdzi, że doszło u niego do takich zaników mięśni, że wręcz zanikły mu mięśnie odbytu i robił pod siebie tak, jak stał tam, gdzie był. I w momencie, kiedy doznał traumatycznego przeżycia, obsrania się w miejscu publicznym i był zmuszony wracać do domu transportem publicznym z pełnymi majtkami, cuchnąc, stwierdził, że dieta roślinna nie jest dla niego. Warto jednak zaznaczyć, że osoby, które takich jakichś bardzo ekstremalnych doświadczeń doznały, są to osoby z gruntu, z natury nierozsądne. Są to osoby, które lubią eksperymentować ze zdrowiem, w których żywieniu i w ogóle postępowaniu nie ma za grosz zdrowego rozsądku. Weźmy chociażby jego naśladowczynię Magdę z kanału Weganizm to Śmierć. Ona w tej chwili eksperymentalnie postanowiła jeść sam wyłącznie nabiał. Myślę, że wszyscy weganie zgodni są co do tego, że monodiety absolutnie są bardzo głupim pomysłem. W ogóle nie ma mowy o czymś takim jak eksperymentowanie w kwestiach zdrowia. Ci, którzy znają mój kanał, wiedzą, że jestem opiekunem zwierząt, jestem tutaj otoczona przez liczne klatki, 11 gryzoni adoptowanych i także studiując zagadnienie odżywiania, zdrowego odżywiania zwierząt, zawsze, jakikolwiek gatunek byś nie wziął, zawsze dowiesz się, że bardzo istotne jest, aby jakiekolwiek zmiany w diecie wprowadzać stopniowo. Jakiekolwiek nowe warzywko wprowadzę, nowy rodzaj listka wprowadzę do diety moich świnek, zawsze muszę zaczynać od małej ilości. Nie wolno z dnia na dzień zmieniać całkowicie diety, ponieważ nasza flora bakteryjna, która jest odpowiedzialna za zdrowe trawienie i zwłaszcza w przypadku diety wegańskiej, to flora bakteryjna trawi te nasze produkty wegańskie, rozkłada substancje antyodżywcze i nie wolno tak po prostu sobie wszystkiego zmienić z dnia na dzień. Każdą zmianę wprowadzamy stopniowo, dajemy florze bakteryjnej na przystosowanie się. Takie są zasady żywienia wszystkich zwierząt, także ludzkich. Więc osoby, które głoszą te poglądy, że weganizm jest tak bardzo niebezpieczny, że one same straciły zdrowie, są to osoby, które mają problem z myśleniem elementarnym. Lubią eksperymentować, postępują skrajnie nierozsądnie, stosują monodiety, głodówki, jakieś dziwaczne oczyszczania, Bóg wie jakie, sokowe, niesokowe. Więc są to osoby, które się rozchorowały na własne życzenie i z powodu własnego totalnego braku rozsądku. Chociażby podajmy przykład, wracając znowu do W przypadku Magdy, ona w tej chwili postanowiła sobie eksperymentować z monodietą nabiałową. Oczywiście, że to nie ma szansy powodzenia, oczywiście, że po raz kolejny wystawia na szwank swoje zdrowie. Podobnie postępowała, będąc na diecie roślinnej, ponieważ to jest ciągle ta sama osoba z problemami z myśleniem. Twierdziła, że miała problem z trawieniem, że cierpiała na ciągłe biegunki. I co w tej sytuacji zrobiła? Każda rozsądna polska kobieta, matka, babcia, każda wie, że jeżeli jest biegunka, to trzeba podawać delikatne potrawy. Oczywiście jak najbardziej gotowane, delikatne, a to klejk ryżowy, a to gotowana marcheweczka, prawda? Delikatna zupka, zupa krem. To jest takie oczywiste, każda kobieta mająca minimum rozsądku wie o tym. A ona co w tej sytuacji zrobiła? Postąpiła skrajnie odwrotnie. Cierpiąc na biegunki, wybrała sobie rozwiązanie w postaci surowych warzyw, które są o wiele ciężej strawne. Pokarmy poddane obróbce termicznej już są niejako w połowie strawione, są lekko strawne, nie obciążają układu pokarmowego. Ona postąpiła skrajnie odwrotnie. Mając biegunki, zwiększyła spożycie błonnika. To przecież naprawdę trzeba mieć nie po kolei w głowie, żeby tak postępować. I potem zarzucają weganom, że są zagrożeniem dla społeczeństwa, że są chorzy, że propagują chorą dietę, niezdrową dietę. Więc chcę, żebyś na własne oczy przekonał się, czy widzisz we mnie niedożywienie, czy widzisz we mnie zaniki mięśni, czy uważasz, że moje zaniki mięśni są już tak skrajne, jak opowiada Sferycz, że dochodzi nawet do zaników mięśni gładkich. Skoro mówi o zaniku mięśni zwieracza odbytu, podejrzewam, że dużo wcześniej już doszłoby do zaniku mięśni oddechowych, że prawdopodobnie już dawno leżałby na ojomie. Ja też już według moich widzów, wielu widzów, tych antywegan, którzy odwiedzają mój kanał, już od lat powinnam nie opuszczać ojomu, ponieważ część z nich ma duży problem z zaakceptowaniem faktu, który widzą, że jednak ewidentnie mam tkankę tłuszczową tu i tam. To widać nawet w ubraniu. Podejrzewam, że nawet w tej chwili to widzicie. Gryzie to się z wizją świata antywegan. Nie pasuje im to. Czyli niektórzy wciąż, mimo tego, że widzą, jak wyglądam, nadal upierają się przy tym, że jestem szkieletem, jeszcze z zanikiem skóry, z zanikiem oczywiście kolagenu, twierdzą, że mam włosy w tragicznym stanie, uważam, że są w normie, że są całkiem nie najgorsze.
I zresztą tak fryzjerzy też mówią, że na tle innych Polek mam w dobrej kondycji włosy. I mają problem z poradzeniem sobie z widokiem mojej tkanki tłuszczowej, więc część z nich zaczyna twierdzić, że no cóż, weganie mogą być albo skrajnie chudzi, albo tłuści, nalani. Więc niektórzy twierdzą, i mnóstwo tego typu komentarzy otrzymałam, że mam wyłącznie tkankę tłuszczową, zero mięśni, sam tłuszcz, jestem oblana tłuszczem. Co i tak jest dziwne i już jest zaprzeczeniem ich teorii, takiej, że przecież rzekomo wchłaniamy zero kalorii z diety. Czyli jakim prawem mam ten tłuszcz, jeżeli jest zerowe wchłanianie kalorii z diety? Podobno żadne składniki się nie wchłaniają, więc przy zerowym spożyciu kalorii przez kilka lat nie mam prawa mieć tkanki tłuszczowej. Ale oni jeszcze ewentualnie są skłonni uznać wszystko, co jest niekorzystne, co jest niemile widziane i niepopularne, czyli ewentualnie jeszcze przyznają, że być może tłuszcz, ale tylko i wyłącznie tłuszcz mam, oczywiście mięśni zero. Ale są też inne osoby, które jeszcze inaczej interpretują, że ja w ogóle to jestem spuchnięta, czyli tu nie ma tkanki tłuszczowej ani mięśniowej, jest po prostu opuchlizna, mam całe ciało spuchnięte, czyli to wszystko, co tu widzicie, te kształty, to jest zwykła opuchlizna. Prawdopodobnie, gdyby tak było, raczej na pewno bym nie wychodziła z ojomu. Akurat mojej przyjaciółce mięsożernej ostatnio spuchła noga i właśnie od razu wzięto ją do szpitala. A to tylko noga, a ja podobno całe ciało mam opuchnięte. Oczywiście są też historie, mity na temat zaniku kolagenu. Ja już ten temat zaczęłam omawiać i cała seria na temat, od czego zależy produkcja kolagenu, bo oczywiście 100% kolagenu zawsze jest wytwarzanych przez organizm. Nie ma możliwości przyswojenia kolagenu z dietą. Już pierwsze wideo się ukazało na temat kolagenu, będzie jeszcze kilka wideo, po to też, żeby doradzać, jak wzmacniać albo jak przeciwdziałać, jak zapobiegać niskiej produkcji kolagenu. Wydaje mi się, że jak za chwilę zobaczycie moje ciało, zobaczycie, czy naprawdę wyglądam jak osoba z zanikiem kolagenu. Okej, róbmy w takim razie swoje, ja się przebieram.